Mamy do policzenia następującą granicę. Limes xy dążący do 0, 0 z x kwadrat y przez x kwadrat plus y kwadrat. Policzymy tą granicę na kilka sposobów. Na początku zauważmy, że wartość bezwzględna z x minus wartość bezwzględna z y podniesione do kwadratu są na pewno nieujemne, ponieważ kwadrat dowolnej liczby rzeczywistej jest nieujemny. Podnieśmy sobie to do kwadratu zgodnie ze wzorami skróconego mnożenia, otrzymując wartość bezwzględna z x do kwadratu, ale wystarczy, że napiszemy x kwadrat, ponieważ nie ma znaczenia, czy nałożymy tutaj wartość bezwzględną i podniesiemy do kwadratu, to będzie to samo, co x do kwadratu. Minus 2 razy xy, wartość bezwzględna, i z y będzie to samo, możemy bez wartości bezwzględnej przepisać. No i to musi być większe bądź równe 0. Teraz, jeżeli przeniesiemy sobie minus dwie wartości bezwzględne z xy na prawo i podzielimy przez 2, to otrzymamy wartość bezwzględna z xy musi być mniejsza bądź równa od 1 druga x kwadrat plus y kwadrat. Dobrze. Wprowadźmy sobie oznaczenie, że funkcja od xy to będzie naszym wyrażeniem x kwadrat y przez x kwadrat plus y kwadrat. Zauważmy, że wartość bezwzględna od naszej funkcji dwóch zmiennych musi być oczywiście większa bądź równa 0. Tutaj sobie ją na razie przypiszmy przez x kwadrat plus y kwadrat. I teraz tak. Możemy to zapisać, że to jest wartość bezwzględna z x razy wartość bezwzględna z xy. Mianownik możemy zapisać po prostu, że to jest wartość bezwzględna z x kwadrat plus y kwadrat, ale znów, skoro mianownik jest nieujemny, mamy sumę kwadratów, to wartość bezwzględna jest niepotrzebna. Teraz możemy skorzystać z tego i oszacować nasze wyrażenie przez wartość bezwzględna z x razy 1 druga x kwadrat plus y kwadrat podzielone przez x kwadrat plus y kwadrat. To możemy skrócić i otrzymamy 1 druga wartość bezwzględna z x. Dostaliśmy zatem takie oszacowanie, że wartość bezwzględna f od xy jest większa bądź równa 0 i jednocześnie mniejsza bądź równa od 1 druga wartość bezwzględna z x. I teraz, skoro xy dąży do 0, 0, to z tego musi wynikać, że x dąży do 0. Skoro x dąży do 0, to 1 druga wartość bezwzględna z x dąży do 0. A to oznacza, zgodnie z twierdzeniem o trzech funkcjach, że wartość bezwzględna z f od xy również musi dążyć do zera. Skoro wartość bezwzględna z f od xy dąży do zera, no to z tego musi wynikać, że nasza funkcja f od xy również dąży do zera. A nasza funkcja f od xy to było wyrażenie, które chcieliśmy policzyć, czyli ta granica jest równa 0. Drugi sposób, aby policzyć tą granicę, jest bardzo podobny do pierwszego, też będziemy korzystać z szacowania. Zauważmy, że wartość bezwzględna z x musi być mniejsza bądź równa od pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. Tak samo wartość bezwzględna z y musi być mniejsza bądź równa od pierwiastka z x kwadrat plus y kwadrat. Możemy teraz zapisać, że wartość bezwzględna z x kwadrat y to jest wartość bezwzględna z x razy wartość bezwzględna z x razy wartość bezwzględna z y. I teraz na mocy tych szacowań możemy sobie zapisać, że to jest pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat i mógłbym zapisać to tak trzy razy. Ale zamiast tego mogę po prostu napisać do trzeciej potęgi. Czyli to jest x kwadrat plus y kwadrat do potęgi 3 drugich. Znów wprowadźmy oznaczenie, że f od xy będzie równe x kwadrat y przez x kwadrat plus y kwadrat. I znów zauważmy, że wartość bezwzględna z f od xy no oczywiście musi być większa bądź równa 0. I teraz jak rozpiszemy to, to będziemy mieć wartość bezwzględna z x kwadrat y przez, i tutaj to samo uzasadnienie co wcześniej, pomijamy wartość bezwzględną i korzystamy z tego szacowania. Będzie to mniejsze bądź równe od x kwadrat plus y kwadrat do 3 drugich przez x kwadrat plus y kwadrat. Tu możemy sobie napisać 1, przy dzieleniu będziemy odejmować wykładniki, czyli dostaniemy x kwadrat plus y kwadrat do 1 drugiej, czyli pierwiastek. Dostaliśmy zatem oszacowanie, że wartość bezwzględna z f od xy jest większa bądź równa 0 i jednocześnie mniejsza od pierwiastka z x kwadrat plus y kwadrat. I znów, skoro xy dążyło do 0, 0, to to musi dążyć do 0. Czyli znów z twierdzenia o trzech funkcjach wartość bezwzględna z f od xy musi dążyć do zera. Skoro wartość bezwzględna f od xy dąży do zera, to również f od xy dąży do zera, czyli ta granica jest równa 0.
W trzecim sposobie na rozwiązanie tego zadania wykorzystamy współrzędne biegunowe. Podstawmy sobie zatem x równe r cosinus phi, y równe r sinus phi. Jeżeli xy dąży do 0, 0, no to oczywiście r musi dążyć do 0. Czyli ta nasza granica teraz będzie odpowiadała granicy przy r dążącym do 0 z prawej strony z. No i wstawiamy sobie r kwadrat cosinus kwadrat phi razy r sinus phi. W mianowniku będziemy mieć r kwadrat cosinus kwadrat phi plus r kwadrat sinus kwadrat phi. No to mamy granicę przy r dążącym do zera z prawej strony z w liczniku r kwadrat razy r będzie r do trzeciej. Przepisujemy cosinus kwadrat phi razy sinus phi. W mianowniku wyciągamy r kwadrat przed nawias. Będziemy mieć cosinus kwadrat phi plus sinus kwadrat phi. To z jedynki trygonometrycznej jest równe 1, czyli otrzymamy granicę przy r dążącym do zera z prawej strony z r do trzeciej cosinus kwadrat phi razy sinus phi przez r kwadrat. To miało być do trzeciej. Teraz możemy sobie to skrócić i otrzymamy granicę przy r dążącym do zera z prawej strony z r, bo było r do trzeciej, dzielimy przez r kwadrat, zostaje tylko r, razy cosinus kwadrat phi razy sinus phi. I teraz zauważmy, że to będzie ciąg ograniczony, ponieważ cosinus kwadrat jest ograniczony i sam sinus też jest ograniczony. R dąży na pewno do zera. I teraz z twierdzenia o granicy iloczynu ciągu zbieżnego do zera i ciągu ograniczonego, cała ta granica jest równa 0, czyli ta nasza wyjściowa granica też jest równa 0. W czwartym sposobie na rozwiązanie tego zadania, na początku rozważmy sobie ciąg xn, yn, taki, że dąży to do 0, 0 i jednocześnie taki, że xn, yn będzie różne od 0, 0. Teraz niech an, zdefiniujmy sobie to w taki sposób, że to będzie większa z liczb wartość bezwzględna z xn lub wartość bezwzględna z yn. Teraz, skoro an jest większą z tych liczb, to oczywiście zachodzą takie oto nierówności. An musi być na pewno większe bądź równe od wartości bezwzględnej z xn. An musi być większe bądź równe od wartości bezwzględnej z y.
Teraz możemy też zauważyć, że an kwadrat będzie mniejsze bądź równe od xn kwadrat plus yn kwadrat. Oznaczmy sobie, że f od xn yn to będzie nasze xn kwadrat yn przez xn kwadrat plus yn kwadrat. Będziemy mieć następujące oszacowanie. Wartość bezwzględna z xn yn będzie większa bądź równa 0. Teraz jeżeli sobie tutaj to przepiszemy, no to mamy xn kwadrat yn przez xn kwadrat plus yn kwadrat. I zapiszmy to sobie teraz w taki sposób, że będziemy mieć wartość bezwzględna z xn razy wartość bezwzględna z xn razy wartość bezwzględna z yn przez xn kwadrat plus yn kwadrat. Teraz z tej nierówności i z tych dwóch nierówności dostajemy następujące oszacowanie, że całe to wyrażenie musi być na pewno mniejsze bądź równe od an do trzeciej przez an kwadrat, czyli przez an. Jeżeli xn, yn dążyło do 0, 0, a an było większą z tych liczb, no to oczywiście an musi dążyć do 0. Czyli dostaliśmy takie oszacowanie. 0, tutaj mamy f od xn, yn i jest mniejsze od an. An dąży do zera, zatem z twierdzenia o trzech funkcjach wartość bezwzględna z f od xn, yn musi dążyć do 0. Skoro wartość bezwzględna z tego dąży do zera, to również f od xn, yn dąży do zera. A skoro to dąży do zera, no to ta granica jest równa 0.